Siemaneczko widzowie, witam was serdecznie w najnowszym odcineczku, oczywiście ze stronki C S G O Skins. Na samym początku przypomnę wam, że jeżeli chcecie sobie wpłacić jakiegoś pieniążka na stronkę C S G O Skins, yy, wpisujemy tutaj kodzik siedem, Sweezy siedem. Także wtedy dostajecie sobie dwa złote dziesięć groszy na dziesięć procent bonusu do doładowania, także widzowie, kurwa, nie ma co się w ogóle z tym tutaj, e, pierdolić i trzeba wpłacać kodzik siedem Sweezy siedem. Także zapraszam was serdecznie do tego. I jeszcze wam powiem tak, widzowie, oczywiście na stronce macie coś takiego jak dzienna skrzyneczka, ja już otworzyłem, więc mam jak otworzyć drugi raz. I widzowie, dwa złote dziesięć na start, sprawdźmy, co byście dostali za dwa, za dwa złote dziesięć na start. Dostalibyście zajebistego rewolwera, sprawdźmy, po ile ten rewolwerek chodzi. Oczywiście rewolwerek chodzi złoty sześćdziesiąt, sprzedajecie i sobie gracie dalej. Ale widzowie, chcę, chcę wam powiedzieć, że jest, że są giveawaye. E, jest giveawayek na kałaszka i na takie fajne P dziewięćdziesiąt, naprawdę bardzo ładne. Jedyne, co musicie zrobić, żeby wziąć udział w losowaniu, to wpłacić sobie na stronkę minimum osiem czterdzieści. Wtedy bierzecie udział w tych dwóch losowaniach. Jeszcze dzisiaj też coś sobie damy. Oczywiście do giveawayka, także widzowie, zapraszam serdecznie. Oczywiście przypominam, że stronka tylko dla osób pełnoletnich. Jeżeli nie masz, drogi widzu, osiemnastu lat, nie wchodź, nie wpłacaj, bo cię kurwa złapię i cię dojadę. Także jeżeli nie jesteś pełnoletni, jak najdalej i ciebie, drogi widzu, żegnamy. A jeżeli jesteś pełnoletni i jesteś dorosły i wiesz, co robić, to zapraszam cię na niesamowitą podróż ze mną dzisiaj na C S G O Skinsiku. Otwieramy sobie Gunslinger Case'a i co nam leci na początek? Zajebisty gloczek Iron Walk Factory New za dwadzieścia k, także proficiak dobry. Następne, co sobie możemy otworzyć, to retro case'ika. pięćdziesiąt cztery złote sześćdziesiąt groszy. Także zobaczymy, co nam wyleci. Okej, leci nam P dziewięćdziesiąt Wavebreaker, który najprawdopodobniej nie zadowoli nas. Okej, troszeczkę także jeszcze raz, może teraz coś fajnie da. Mhm. Widzowie, rykoszet, najgorszy shit, no to było kurwa naj... nie no, może nie najmniej procent, ale mało procent, także wychodzimy sobie z tego retro case'ika i idziemy powiedzmy sobie do duck case'ika. Sobie duck case'ika. Duck case'ik nam daje Yellow Jack, zajebista C Z-eczka. Oj, tylko w stanie trochę takim sobie. Dobra, otwórzmy jeszcze raz sobie na prądziku. Perno, taka sobie skrzyneczka. Nemesis oczywiście zostawiamy. Proficiak, to sobie sprzedajemy A W P-kę, rewolwerka sprzedajemy i lecimy dalej. No może do nawiedzonej skrzyneczki, może tutaj oczywiście na prądzie. Black Lotus, nie za ciekawie. Black Lotus. Bardzo ładne P dwieście pięćdziesiąt, ale niestety nie. Fever Dream, A W P-ka oczywiście super. Ja sobie albo ją wypłacę, albo ją wam dam. Także zobaczymy. Wychodzimy z, nawiedz-, z nawiedzenia. Ten Tribal Case na Jesterku, on potrafi ładnie dać. Ale niestety my nie mamy na tyle balansiku, żeby sobie pozwolić. Otworzymy sobie to cztery razy. Zobaczymy, czy coś nam ciekawego tutaj da. Same główienko. Także widzowie, chyba sobie sprzedamy tą całą resztę, co tutaj mamy, bo jest nam niepotrzebne. Mamy te dwa skineczki, wchodzimy sobie na case battle'kę. Dołączmy sobie na dwa na dwa, bo nie wiem, czy wiecie, ale na stronce dodali nowy tryb dwa na dwa, także zobaczymy, jak on się sprawuje. Już na poprzednim odcineczku te-, testowaliśmy ten tryb, tam dostaliśmy w pizdę. Tutaj może się nam uda wygrać i triumfować nad, y, Nomi i nad playerem. A na razie się zapowiada, że chyba triumfować będą oni, a nie my.
Ciekawie. Niestety widzowie, chyba tutaj niestety triumfu nie będzie, aczkolwiek nie ma co się... Możemy sobie dołączyć takiej drugiej batelki. Tutaj już jest trochę e, droższa ta bitewka, także tutaj bym już chciał wygrać, wiadomo, tam gdzie lepiej, tam bym chciał wygrać, <laughs> ale tutaj trafia kałaszka Slade, ale dobrze, że Field Testedzie, a nie w czymś lepszym. No, niestety chyba znowu widzowie dostaniemy w pierdol. No i dostaliśmy w pierdol oficjalnie. Patrzcie. Dostał trzydzieści osiem koła punktów. Dobra, to czekajcie, wchodzimy sobie jakieś batelki. Oczywiście możecie sobie odebrać za punkciki jakieś skinki. Ja na razie nie mam, bo wydałem co trafiłem. Dobra, tutaj mamy taką, oj, oj, oj. Taka za osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt trzy w zasadzie myślę, że będzie fajna, przyjemna. Tutaj y, eventowa, wiosen, jesienna skrzyneczka. No jak na razie tutaj chyba nie za bardzo. No mamy tutaj tego, tego Szymczoka, ale czy to coś zmienia? U nas wydymał jeszcze ziomek, ziomeczek trafił sobie fosfor. Niestety nic. Nie jest to nic dobrego dla nas, nic to dobrego dla nas nie znaczy, widzowie. Dołączamy sobie do takiej, sobie dołączymy. No co tam, niech się dzieje, co się dzieje, zobaczymy, czy Luki tutaj. Oj, tutaj kurczę, poleciałem. sto pięćdziesiąt złotych, no oj, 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 niedobrze. Tutaj uuu, ale dobrze, że w Wellwornie, kurwa, ja to mam szczęście. Głupi ma zawsze szczęście, pamiętajcie. No tutaj już te lepsze będą te lowleje, tam już można, uuu, takiego slaughtera trafić, to bym chyba się zesrał majtki, kurwa, na rzadko, ale lecimy dalej, tutaj znowu ten digielek, jakby on był jeszcze w Factory New w StatTraku, to by było super, ale nie jest, czy jest lepszy, jego jest lepszy, no jego jest lepszy, no właśnie myślałem, no i znowu on trafia lep, lepszym stanie. Niestety widzowie, znowu chyba się zapowiada na ostre dymanie, niestety my nie będziemy dymać, tylko będą dymać nas. Tutaj ten upal, on jest tani, ja już znam te triki, kurwa, fioletowy skinek, ale tani, tutaj co, znowu, tym razem Filteset, wow, naprawdę dziękuję, niesamowite. Tutaj cycek dla niego, kurwa. Dla nas jak zwykle niestety kałek, ale zobaczymy. Ojej, w jakim to jest stanie ten Ruby Poison Dart, ojej. Okej. No i teraz jakby teraz dało fajnie dla nas dwa razy. No nie jest to fajne, nie jest to fajne danie. No i Cyceks jakby był Factory New w StatTraku, to byśmy wygrali. A niestety zostaliśmy zdymani. Widzowie, zostało pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa złote. Nie za dobrze to wygląda. Może stwórzmy sobie sami jakąś bitewkę. Mm. Dodajmy sobie M cztery, dodajmy sobie Steampunka, tą eventówkę, albo nie tą, dajmy sobie coś po prostu droższego. Castle Case'a nas nie stać na to też. Może będzie nas na to, dobra, na J L-a nas stać, dajemy, dajemy na dwóch, bo ja lubię na dwóch, ostatnio polubiłem na dwóch się tutaj jak zwał. Okej, dołączył do nas Zenek, Zenuś, zobaczymy, żeby nam dało, bo kurwa to jest nasza ostatnia szansa. Okej, dla mnie i dla niego dało w miarę fajnie, ale żeby tutaj Steampunk, kurwa, proszę. Ateris, dobra, lepsza, lep jest remis, teraz wszystko dobra dla nas, no chyba dla nas, no. Kurwa mać, nie mogę. Od kiedy szary skin jest droższy od kurwa jakichś beretów kobaltowych? Ja. Widzowie, no to jeszcze spróbujmy tutaj ustrzelić jakiegoś skina fajnego. No kurwa. Dobra, jeszcze case batelkę sobie zróbmy, powiedzmy za trzy.
trzy piętnaście taką na czterech. No i zobaczymy. Ostatnia szansa po prostu. Dodajemy boty, bo nie chce nam się czekać. Klasycznie i Samu i Rosso. Walimy się z Jokerem. Joker pewnie wszystko z hach, kurwa chapnie. No i chapnęliśmy nie my, tylko oczywiście Rosso, skurwysynek się nachapał. Także no co widzowie, nie zostaje mi nic innego jak przypomnieć wam. A jeszcze tutaj są dla was widzowie prezenciki. Tutaj widzowie dla was jeszcze rozdaję A W P-kę Fever Dream. A W P-ka Fever Dream leci widzowie dla was, także naprawdę super i ją będziemy mieli dla was od, no, od piętnastu. Albo no, od piętnastu złotych widzowie, jak wpłacicie, macie szansę sobie dropnąć y, A W P-kę Fever Dream, także zachęcam, bo naprawdę teraz mam, y, jestem świeży, także mam mało tutaj widzów, ale jeżeli wy wpłacicie, to wtedy macie większą szansę, bo jest mniej ludzi niż u jakiegoś Isamu czy u kogoś innego. Tak, oni rozdają większe, ale tutaj jest o-, znacznie, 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 znacznie mniej ludzi, że wpłacajcie sobie i wygrywajcie skineczki, nic innego nie zostaje. Przypominam, kodzik jest znany, siedem, Sweezy siedem, taki kodzik, innego nie ma, wpłacajcie i wygrywajcie. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się.